Ho, ho, ho! Witam wszystkich przeserdecznie. Dziś mam bardzo dobry humor. A dlaczego, odpowiem Wam już za chwilkę. Tylko otworzymy sobie kalendarze i słuchajcie, zapomniałam o tym totalnie, o naszej świątecznej historii. Dlaczego Wy mi nie przypominacie? Halo! Także czternastka. Od razu ładujemy w nią palucha. I słuchajcie, jeśli chodzi o obrazek, to mamy choinkę i mamy słoik. Także już sobie go wyciągam. Okej. Wyciągam i słuchajcie, lecimy do historii. I tak, pierwszy i drugi akapit mamy tak jakby przeczytane, więc czas na trzeci. W ciemnym lesie spotkali wróżkę śniegu, której delikatne skrzydła lśniły w blasku księżyca. Słysząc o ich misji odnalezieniu dzwonków, postanowiła podarować im magiczny płatek śniegu, który miał świecić w najciemniejszych momentach. Dotarli do lodowego mostu, wyglądającego na zbyt kruchy, by go przeskoczyć. Dzięki magicznemu płatkowi śniegu most zaczął lśnić, pozwalając im bezpiecznie przejść. Niestety idąc dalej po zamrożonym jeziorze, lód pod ich nóżkami zaczął niebezpiecznie pękać, ale tym razem z pomocą pośpieszyły małe foczki, które poprowadziły renifery bezpiecznym szlakiem. Po zejściu z lodu na skraju lasu natknęli się na przytulną chatkę leśnych elfów, które zaprosiły ich do środka, oferując ciepły napój i wskazówki na dalszą drogę. Tak by się prezentowała nasza historia na dzisiaj. A jeśli chodzi o zapach, to mamy Christmas Tree. Czegoś takiego jeszcze nie było. Tutaj widzę coś ulanego. Także zobaczmy. O, jaka sosna, ale to nie jest taka ładna choinka. Czuć sosnę, ale szczerze, ta świeczka, ona zaraz pójdzie, yy, idealnie mi pasuje do łazienki. To jest taki typowy łazienkowy, leśny zapach, jak macie te kostki do toalety o zapachu lasu, jakichś takich jodełek, to, to właśnie jest ten zapach. Ale oglądałam wiele razy otwieranie kalendarzy u innych influencerek, czy tam u innych osób na YouTubie. I dużo osób właśnie jak miało kalendarze z jakimiś świeczkami i one właśnie były o tym zapachu takiego drzewka, takiej choinki świątecznej, to mówiły, że jest bardzo ciężko zrobić taki zapach, żeby faktycznie ładnie pachniało lasem czy tą choinką, a nie kibelkiem. To jest akurat typowy zapach kibelkowy. Dobra, lecimy do Horse Cookies i szukamy numeru czternastego. Szukamy numerku czternastego.
Także otwieramy. I słuchajcie, co my tutaj mamy? Mamy tutaj serce gruszka z aronią. No i jak możecie wnioskować, mamy tu gruszkę, mamy aronię i dodatkowo w składzie mamy marchewkę. Także zobaczmy. To ma być ta aronia? Halo, przecież tu jest jedna kuleczka. Mogliby dać więcej. Gruszki w ogóle nie czuję, więc też musi być jej tu bardzo, bardzo mało w składzie. Ale czuć za to marchewkę. Także fajnie, bo ciastka duże, duże, aczkolwiek mogły być bardziej gruszkowe niż marchewkowe, bo jakby nie patrzeć, to każde ciastko jest marchewkowe, więc mogli dać więcej gruszki i więcej tej aronii, bo jest dosłownie jedna taka mała kuleczka w środku. Ale bardzo dobrze, że są duże. Do czegoś muszę się przyczepić, nie byłabym sobą, przepraszam. Ponarzekać też trzeba. Ała, żem się wygięła. Uff, dobra. Dobra. Już jest. Już jest okej. E, szukamy okienka numer czternaście i jest tutaj. Jest takie bardzo podłużne, bez jakiegoś takiego konkretnego kształtu. Więc w sumie dawno nie było nic słodkiego, bo chyba było w dziesiątce, dziś mamy czternastkę. Także obstawiam, że tu może być jakiś batonik. O, nie wierzę! Ha! Mój ulubiony! Nie ma szans, Maciek, że to dostaniesz. Nie ma szans. Ja to zresztą zaraz zjem. Mój ulubiony, słuchajcie, batonik. I jest to Pawełek o smaku tofi. I jest to mój ulubiony Pawełek. Zresztą ja kocham wszystko i z Kindera, wszystko możliwe, co mają. Kinderki, Kinder Bueno, Kinder Country, Kinder Jajka, wszystko. I wszystko, co ma w sobie tofi albo karmel, no po prostu kocham. Zaraz sobie to zjemy, albo zjem to w drodze, żeby był zazdrosny, no, że, że ja mam takie dobroci, bo on ostatnio, wiecie co on zrobił? Ja muszę się poskarżyć. Kupił sobie ciastko do pracy, nie zjadł go w pracy i jak siedzieliśmy, oglądaliśmy serial, to on otworzył to ciastko i nawet się nie podzielił. Mhm. Czajcie to? Także to by było na tyle, jeśli chodzi o kalendarze. Mamy gruszkę z aronią i z marchewką w ciastkach. Mamy kibelkowy zapach do łazienki i mamy batonika. A teraz jedziemy, słuchajcie, po choinkę.
Jedziemy po choinkę taką żywą, prawdziwą, wielgachną, która będzie w salonie i będzie musiało być zrobione przemeblowanie, żeby ona tam weszła, bo musi być w tym jednym konkretnym miejscu, co była zawsze. Musi być ta choinka. Także och, je, jedźmy, po prostu jedźmy po nią. Jest ciemno i nie wiem, czy to dobra pora na wybieranie choinki, <laughs> ale się uparłam. Jezu, w ogóle mnie nie widać. Teraz widać? Auto mnie przyświeci? No nie bardzo. No nie bardzo. Ale jedziemy po choinkę. Yy, nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, jak będę chciała coś nagrać, ale nic straconego, bo najwyżej pokażę wam ją już, jak będzie u nas w domu. O, jak mnie fajnie przyświecił. Ale to chyba długimi. To nieładnie. <laughs> Ym, na razie prosto jedziemy. Także zaraz widzimy się na miejscu.
No.
To kurde, będą dzwonić teraz. A ja się chciałam podelektować z wami widokami.
Dobra,
Złapało nas czerwone światło. Zobaczcie, jak pięknie. Choinka wybrana, ale jest tak gęsta, tak piękna. Fajnie piękna, że jej nie wzięliśmy, nie pakowaliśmy jej. Jedziemy po mojego brata znowu do Wadowic. E, potem jedziemy po auto. Strażacy, wow. Koledzy po fachu. Eee, wypadło mi z głowy. Potem jedziemy po busa do mojego domu rodzinnego, do mojego taty. Pożycz- wymieniamy auta, pakujemy rzeczy wszystkie, co mam spakowane już w Kalwarii. Mm, jedziemy po tą choinkę i może postojak do niej, bo fajny miał gościu. O, zobaczcie, tu fontanna, widzicie? Jaka piękna. Jak pięknie nam miasto ubrali. No przecudownie. E, potem po choinkę, no i prosto do domu. Więc zobaczymy się już z choinką w salonie podczas przemeblowania, bo musi się zmieścić. Te, panie, światło byś sobie włączył?
Mam włączone.
Aha.
Stoją.
A stoją! To nie nagrywam, bo jeszcze policja się na vlogmas załapie. <laughs> Była straż pożarna, to jeszcze będzie policja.
No stoją, nie widzisz? Świecą się tam.
No, świecą się. Dobra, policji nie chcemy na vlogmasie. Do widzenia. Ma, choinko ma, tak śliczny masz gałązki. <laughs> Zmieści się?
Pokaż, patrz. Chyba tak.
Ale jest piękna. Ej, halo!
Idziemy po stoją.
A choinka!
Ubieraj sobie już ją.
No jak ubieraj? Ale zobaczcie, jaki to ma pień! Jak normalnie wewnętrzna część mojej dłoni. Nawet więcej. Ale jest przepiękna. Jeszcze się w korytarzu mieści. Jezu, jaką mam czkawkę. Czekajcie, idę się napić. Ja zacznę nagrywać. O rany boskie! Kto to będzie sprzątał?
Ty.
Nie gadaj, że taka jest cała klatka schodowa.
Tak.
Rany boskie.
A teraz pójdź popatrz do pokoju.
No dobra, ale ja będę miała choinkę łysą. Aha, mały update. Musieliśmy użyć siekierki, bo jednak miałam taki duży, fajny pień, że trzeba go było skrócić. Proszę się odsunąć, ja potrzebuję mieć w pełnej okazałości moją piękną choinkę.
Dobra.
I uwaga, jesteście gotowi? Da, da! Ej, nie mieści się.
Tutaj trzeba skrócić troszkę.
Ale i tak będzie skrócony, żeby... Jezu, ale jest piękna. No cudowna. No powiedz mi, że ona nie pasuje tu. Co z tego, że połowę pokoju ten...
Tak, jest większa jak w tamtym roku.
Jezus.
No.
No o to chodziło, żeby była większa w tamtym roku. Za rok będzie jeszcze większa.
No chyba tak.
Mamy choinkę, słuchajcie, mamy choinkę. Jest przepiękna. Przecudowna. I to, to jest, słuchajcie, najpiękniejszy zapach na świecie. Świeżej choinki. Najlepsze jest to, że ona dzisiaj przyjechała, była zafoliowana i jak my podjechaliśmy tam...
Za, zaczatkowane.
Ej, bo ja mówię teraz! I jak my przyjechaliśmy tam, to było jeszcze jedno małżeństwo i wybierali choinkę i pan przy nich odpakował tą. Ja jak zobaczyłam tą choinkę, świeczy, oczy mi się zaświeciły i w głowie miałam tylko: Boże, błagam cię, nie bierzcie tej choinki. Ale ta pani coś w ogóle, ta jej nie pasowała, ta jej nie pasowała, w ogóle nic jej nie pasowało w tych choinkach. Tu mówiła, że ona chce wysoką, potem, że gęstą, potem jednak, że, że małą i koniec końców nie wzięła żadnej choinki. Ja mówię, biorę, biorę tą, nawet niech mi pani nie pokazuje drugi raz, ja ją po prostu biorę. A jak przyjechaliśmy tam, to od razu mi wpadła właśnie w oko, jak ją odfoliowali. I jeszcze dwie inne, ale końcowo wygrała ta. No jest przepiękna. No powiedzcie mi, że nie jest przepiękna. Maciek, no powiedz coś, powiedz coś, chłopie.
Ładna jest.
No jest przepiękna.
No tylko ją jeszcze trzeba poobracać, poustawiać.
No to ją poustawiasz.
No, dobra.
Przepiękna jest.
Dobra.
Więc słuchajcie, takim miłym, choinkowym akcencie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już jutro o czternastej na kolejnym vlogmasie i zobaczymy, czy ją jutro ubierzemy, czy może pojutrze się okaże. Ale już jest choinka, jeszcze jedną musimy przywieźć z Kalwarii, tą sztuczną. Ej, jak masz miotłę, to tam pajęczynę widzę. <laughs> Także słuchajcie, żegnam się z wami, zostawcie łapkę w górę dla tej pięknej choinki i napiszcie, czy wam się podoba. Dlaczego tak bardzo? Bo jest przecudowna, jest prze, przepiękna. Kupiona koło klasztoru w Kalwarii, bardzo, bardzo polecam. Siedzieliśmy tam chyba łącznie godzinę, bo nas tak pan zagadał. Bardzo przyjemny pan. E, także proszę bardzo, piękna choinę, piękną choineczkę nam sprzedał i sprowadził. Prze, przepiękną. Widzimy się już jutro o czternastej. Buziaki i pa pa.